dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wojska sześćdziesiątej piątej Armii Radzieckiej pod dowództwem generała Pawła Batowa zdobyły Szczecin. Dwa dni później przybył tu mianowany przez pełnomocnika rządu na Pomorze Zachodnie pierwszy prezydent miasta, inżynier Piotr Zaremba. Minąwszy tory dworca Turzyn, wjechaliśmy do Śródmieścia szeroką i pustą trasą dzisiejszej ulicy Krzywoustego. Na niektórych gmachach powiewały wielkie białe chorągwie. Ani jednego człowieka. Wymarłe, opustoszałe miasto. Zjechaliśmy przez plac Żołnierza w dół nad Odrę, gdzie znajdował się wielki kompleks budynków urzędowych. Zdecydowaliśmy z kapitanem Wiktorem Jaśkiewiczem, że właśnie tu mieścić się będzie siedziba polskich władz.
Dokładnie w tym miejscu w sobotę dwudziestego ósmego kwietnia po raz pierwszy znalazłem się na Walach Chrobrego. Parę dni później, trzydziestego kwietnia, tu właśnie w tym gmachu, gdzie wisi chorągiew, my o ósmej piętnaście zawiesiliśmy pierwszą polską chorągiew w Szczecinie. W tym gmachu, w sali na parterze, która później została nazwana salą rycerską, zebrało się nas pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pierwszych stu siedemdziesięciu mieszkańców Szczecina. Przemówiłem do nich, mówiłem o tym, że Polska do nich przyszła, a nie oni przyszli do Polski. Myśmy się spotkali tu właśnie nad Odrą. Mówiłem o tym, co nas tu czeka. Mówiłem o tym, co po prostu widziałem przed sobą. Miasto zburzone, które musimy odbudować, naszą tu przyszłość. Przerwano mnie. Nie oklaski przerwały, ale płacz ludzi, którzy po raz pierwszy od wielu lat wojny usłyszeli polskie słowo w polskim gmachu, przy polskim sztandarze i właśnie w polskim Szczecinie.
Tak rozpoczęła się szczecińska epopeja. Pierwszą urzędową czynnością prezydenta Szczecina było wydanie odezwy pisanej na arkuszach pakunkowego papieru. Polacy. W ciężkiej pracy nad przywróceniem polskości potrzebna jest pomoc każdego, chwilowo lub stale przebywającego w Szczecinie. Oczekuję od każdego z was współpracy. Otwarta jest każdemu droga do milicji obywatelskiej, straży pożarnej, urzędów i zakładów. Zapisy i informacje uzyska się w urzędzie.